Witam Was serdecznie, kochani czytelnicy. Dzisiaj zabiorę Was do świata Walta Disneya, a dokładnie wielkiej kolekcji bajek o Mini. Zapraszam. Złodziej kwiatów. Pewnego wiosennego dnia Daisy wybrała się do Mini, by pomóc przyjaciół, przyjaciółce w przesadzaniu kwiatów. W ogródku czekała na nie przykra niespodzianka. Moje żonkile! One zniknęły! Wykrzyknęła Mini. Nie rozumiem, przecież jeszcze wczoraj tu były. To okropne, powiedziała Daisy. Kto mógł je ukraść? Dziewczyny natychmiast rozpoczęły śledztwo. Poszukiwały wskazówek, które doprowadziłyby je do złodzieja kwiatów. A to co? Zapytała Daisy, zdejmując kilka białych nitek z krzewu rosnącego nieopodal ogołoconej grządki. Może to włosy złodzieja? Albo nitki z jego ubrania? Zastanawiała się Mini. To dość prawdopodobne, odparła Daisy. Ale może to być po prostu sierść Figara, dodała, wskazując przechadzającego się obok kota. W tej chwili ktoś zadzwonił do drzwi. Na werandzie stał Miki z ogromnym bukietem żonkili, przewiązanym elegancką białą kokardą. Miki, jak mogłeś? Zawołała Mini. Jak mogłeś ściąć moje piękne kwiaty? O czym ty mówisz? Zdziwił się Miki. Kupiłem ten bukiet w kwiaciarni, bo wiem, jak bardzo lubisz żonkile. Mini odetchnęła z ulgą. Ucieszyła się, że to nie Miki okazał się złodziejem kwiatów. Szybciutko wstawiła bukiet do wazonu, a potem zajęła się śledztwem. Do poszukiwań rabusia przyłączyli się Daisy i Miki. We troje postanowili wybrać się do miasta. W parku spotkali Goofiego. Z kieszeni jego kamizelki wystawał dorodny żonkil, a jojo, z którym bawił się Goofy, miało biały sznurek. Może nitki na krzewie pochodziły właśnie z tego sznurka? Cześć, Mini! Zawołał Goofy. Podoba ci się mój żonkil? W kwiaciarni mają dzisiaj przecenę. Hmm, mruknęła Mini. A to ci dopiero zbieg okoliczności. Powinniśmy to sprawdzić, zdecydowała Daisy. Wkrótce czwórka przyjaciół stała przed kwiaciarnią i przez okno zaglądała do wnętrza. Wszędzie leżały piękne, żółciutkie żonkile, a właściciel miał bujny, biały wąs. To on! To na pewno był on! Powiedziała Mini. Spójrzcie tylko na te wąsy! Mini bez namysłu weszła do środka. Skąd ma pan te wszystkie żonkile? Zapytała. Z miejscowej farmy, odpowiedział właściciel kwiaciarni nieco zdziwiony. Pani Pote codziennie mi je dostarcza. Dzisiaj przywiozła ich trochę więcej niż zwykle. Mini i pozostali poszukiwacze złodzieja kwiatów popędzili czym prędzej na farmę. Okazało się, że pani Pote ma bielutkie włosy, doskonale pasujące do śladów z miejsca przestępstwa. Zgadza się, dzisiaj dostarczałam do kwiaciarni trochę więcej żonkili, przyznała właścicielka farmy. Moja koza kwiatuszek zazwyczaj zjada je, zanim jeszcze zdążą rozkwitnąć, ale dzisiaj nie była zbyt głodna.
Mogę zobaczyć pani kozę? Zapytała Mini. W jej głowie zaczęło się już rysować rozwiązanie zagadki skradzionych żonkili. Oczywiście, kochanie, odparła pani Poté i zaprowadziła detektywu do zagrody. Ale w środku nie było żadnej kozy. O nie! Kwiatuszek znowu uciekł! Wykrzyknęła zmartwiona kobieta. Gdzie on mógł się tym razem podziać? W ogrodzeniu jest dziura, proszę pani, zauważył Miki. Nie dość, że zniknęły żonkile Mini, to teraz jeszcze zaginęła koza pani Poté. Co za dzień! Mruknęła Daisy. Hmm, może te dwie zagadki są ze sobą powiązane, powiedziała Mini. Niby jak? Zdziwiła się Daisy, która ciągle się nie domyślała, kto mógł ukraść kwiaty. Co ma koza do żółtych śliczności? Myślę, że złodziejem jest ktoś, kto naprawdę przepada za żonkilami, odparła Mini. Jeszcze bardziej niż my. Nie zapominaj o tym, powiedziała Daisy, pokazując przyjaciółce białe nitki znalezione tego ranka w ogrodzie. To nadal cenna wskazówka, prawda? Naturalnie, zgodziła się Mini. Podobnie jak to, dodała, przyglądając się świeżym odciskom kopyt na ziemi. Wszyscy podążali za śladami. Trop zaprowadził ich do ogródka Daisy, gdzie koza pani Poté stała przy rabatce i w najlepsze zajadała się żonkilami. Oto nasz złodziej kwiatów, powiedziała Mini ze śmiechem. Szkoda, że nie przepada za chwastami. Byłaby z niej kuski doskonała kosiareczka. Dzień gorącego lata. Był upalny letni dzień. Miki odpoczywał właśnie w swoim salonie. Kiedy ktoś zadzwonił do drzwi, poszedł więc otworzyć. Na progu stał Donald i nie wyglądał na zadowolonego. Coś się stało, Donaldzie? Zapytał Miki. Mogę ci jakoś pomóc? Czy mógłbym posiedzieć dzisiaj u ciebie? Wysapał kaczor. W moim domu nie da się wytrzymać z tego gorąca. Miki z, ra- z radością zaprosił przyjaciela do środka, a potem Mini i Goofiego, i Daisy. Wszyscy po kolei zjawili się w domu Mikiego, szukając schronienia przed strasznym upałem. Cała piątka zastanawiała się właśnie, jak spędzić resztę dnia, kiedy pstryk! Klimatyzacja przestała działać. Może na zewnątrz będzie chłodniej, powiedziała Mini. Ale nic z tego, na dworze było nieznośnie gorąco. Jedynie przepyszna lemoniada z lodówki Mikiego dawała przyjaciołom ochłodę. Co teraz? Zapytał Miki, kiedy zimny napój się skończył. Możemy zrobić sobie wachlarze, zaproponowała Mini. Albo usiąść w cieniu drzewa. Patrzcie, zawołał nagle Goofy, wskazując na trawnik Mikiego. Z tych spryskiwaczy na pewno leci zimna woda. Donald pokiwał głową. Ale one nie są w stanie ochłodzić nas wszystkich, zauważył. Szkoda, że basen będzie otwarty dopiero w przyszłym tygodniu, powiedział Miki i westchnął.
Kiedy przyjaciele patrzyli zachłannie na tryskające wodą spryskiwacze, Mini wpadła na pewien pomysł. Aż podskoczyła na leżaku z radości. Już wiem! Wykrzyknęła. Pojedźmy nad jezioro. Wieje tam przyjemna, chłodna bryza i brakuje atrakcji. Świetnie! Zawołał Miki. To idealny dzień na kąpiel w jeziorze, zgodziła się Daisy. Wszyscy popędzili więc do swoich domów, by szybciutko się spakować. Mini wrzuciła do torby kostium kąpielowy, ręcznik i piłkę plażową, po czym pobiegła z powrotem do Mikiego. Parę chwil później przyjaciele, przyjaciele byli już w drodze. Umija, umilali sobie podróż śpiewem i nie mogli się doczekać, kiedy dotrą na miejsce. Cały dzień nad wodą, to dopiero gratka. Nad jeziorem okazało się jednak, że każdy chciałby spędzić czas w inny sposób. Daisy miała ochotę zagrać w koszykówkę, a Miki i Pluto we frisbee. Z kolei Donaldowi zamarzyła się wyprawa na ryby. Zanim ktokolwiek zdołał wybić mu ten pomysł z głowy, kaczor pobiegł do wielkiej, do niewielkiej łódki zacumowanej przy brzegu jeziora. Donaldzie, zaczekaj! Ta łódka jest dla mała dla nas wszystkich, krzyknęła Mini. Wymyślmy coś, co możemy robić wspólnie. Ale woda wyglądała tak przyjemnie, próbował zaprotestować Donald. No to chodźmy popływać, zawołała Mini. Przecież po to tu przyjechaliśmy i dzięki temu spędzimy czas razem. W końcu Donald dał, przekonać, dał się przekonać, choć wcale nie było mu łatwo zrezygnować z wyprawy na ryby. Przyjaciele dali więc nurka do wody. Ach, zawołał Miki. W tak gorący dzień woda jest szczególnie przyjemna. Donald położył się na plecach i zamknął oczy. Miałaś rację, Mini, przyznał. Jest naprawdę cudownie. Myszka uśmiechnęła się pod nosem. Nareszcie wszyscy mogli się rozkoszować chłodem, o którym marzyli od tylu godzin. Mogłabym tak pływać przez cały dzień, powiedziała Daisy. Kiedy przyjaciele wyszli na brzeg, słońce już zachodziło. Chyba czas wracać do domu, Daisy westchnęła ze smutkiem. Ale Mini miała dla nich jeszcze jedną propozycję. Ognisko. Nie ma nic lepszego niż słodkie pianki pieczone nad ogniem. Jejku, Mini, powiedział Miki. Ty to wiesz, jak zaplanować wymarzony dzień. W końcu nadszedł czas, by pożegnać się z jeziorem. Mini i przyjaciele spakowali swoje rzeczy i wsiedli do samochodu. Świetnie się dzisiaj bawiłem, powiedział Donald. Powinniśmy to jutro powtórzyć. Co wy na to, przyjaciele? Pluto i wystawa zwierząt. Miki, Mordku, Ferdku, nie uwierzycie, co się stało, wołała Mini, <clears throat> wbiegając na podwórko Mikiego. Będę przewodniczącą komisji na dobroczynnej wystawie zwierząt domowych. Właśnie zostałam wybrana. Zbieramy pieniądze na budowę nowego schroniska. Czy to nie ekscytujące?
Wystawa zwierząt? Zdziwił się Mordek. To taki konkurs? Powinniśmy zgłosić Pluta, zawołał Ferdek. Tak, możemy nauczyć go kilku sztuczek, dodał Mordek. Co ty na to, wujku Miki? Cóż, skoro to na cele dobroczynne, odparł Miki. Zgoda. Chłopcy od razu rozpoczęli przygotowania do konkursu, a Mini i Miki przyglądali się ich wysiłkom. Pluto, turlaj się, nakazał Mordek, ale pies tylko zamerdał ogonem. Może powinniśmy mu najpierw pokazać, jak to się robi, stwierdził Ferdek. Obaj chłopcy zaczęli się tarzać po trawie, a Pluto patrzył na nich ze zdziwieniem, nic a nic z tego nie rozumiejąc. Przez cały tydzień Mordek i Ferdek starali się nauczyć Pluta nowych sztuczek. Pies aportował i turlał się, i podawał łapę, ale tylko wtedy, gdy miał na to ochotę. Cóż, ważne, że to umie, stwierdził Miki. W końcu nadszedł dzień pokazu. Mini obsługiwała kasę z biletami i to właśnie tam spotkali ją przyjaciele. Cześć, Miki, przywitała się. Mam wspaniałe wieści. Zebraliśmy już dość pieniędzy na budowę schroniska dla zwierząt. To fantastycznie, zawołał Miki. Niestety występ Pluta wcale nie przebiegał fantastycznie. Gdy Mordek lub Ferdek kazali mu siadać, pies podawał łapę. Turlał się, kiedy miał skakać, a dawał głos na komendę leżeć. A gdy szef policji komisarz O'Hara szykował się do przyznania głównej nagrody w konkursie, Pluto wyszczerzył na niego zęby i groźnie zawarczał. Bo tak się nieszczęśliwie złożyło, że komisarz stanął dokładnie tam, gdzie Pluto zakopał kość. Policjant miał właśnie ogłosić zwycięzcę, kiedy z kasy biletowej dobiegał przeraźliwy krzyk. To Mini woła o pomoc. Ratunku! Złodziej! Krzyczała. Zatrzymać złodzieja! Pomocy! O nie! Zawołali jednym tchem Mordek i Ferdek. Pieniądze na schronisko! Komisarz O'Hara, Miki i jego siostrzeńcy popędzili co tchu w kierunku kasy. Pluto był już na miejscu przestępstwa i zapamiętale węszył dookoła w poszukiwaniu jakiegoś tropu. To strasznie! Odeszłam od kasy jedynie na sekundę i pieniądze zniknęły, rozpaczała Mini. Widziałam tylko, jak ktoś ucieka z kasetką. Wtem Pluto przestał węszyć i rzucił się w stronę lasu. Po chwili z pomiędzy drzew wybiegł mężczyzna, przeraźliwie krzycząc. W ręku ściskał kasetkę z pieniędzmi. Pluto mocno trzymał go zębami za spodnie. Nagle pstryk! Materiał pękł i złodziej wystrzelił jak z procy, by wylądować w objęciach komisarza O'Hary. Jeszcze tego samego dnia po południu komisarz O'Hara oznaczył Pluta specjalnym medalem dla czworonożnych bohaterów. Dzięki odwadze tego psa wszystkie bezdomne zwierzęta z okolicy znajdą schronienie, a może nawet prawdziwą, kochającą rodzinę, oświadczył policjant. Wiecie co? Powiedziała Mini, kiedy przyjaciel, przyjaciele ruszyli w drogę powrotną do domu. To nawet dobrze, że Pluto nie jest pieskiem wystawowym. W końcu jest kimś więcej. Pluto jest prawdziwym bohaterem.
Miki, Mordek i Ferdek przytaknęli, a Pluto przez nikogo nie zachęcany wszystkim po kolei podał łapę, bo akurat miał na to ochotę. I to już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam, Monika Blumenstein-Czerwińska.